Dzisiejsza Ewangelia jest o modlitwie. Czyli właściwie o czym jest dzisiejsza Ewangelia? Czym jest modlitwa? Czy jest wypowiadaniem formułek? Czy jest na przykład uczeniem się tekstów modlitw na pamięć? Czy, czy na przykład jest jakaś modlitwa gorsza? Jest modlitwa lepsza? Jak to w ogóle jest z tą modlitwą? Po co jest nam modlitwa? Do czego modlitwa? Czym jest modlitwa? Jaka jest... No dokładnie o to chodzi, żeby dzisiaj porozmawiać o modlitwie. Offczarek! Pan Jezus był mistrzem, był nauczycielem dla swoich uczniów. I dzisiejsza Ewangelia rozpoczyna się tym, że Pan Jezus się modlił, a oni na niego patrzyli i patrzyli. Mhm. I jak skończył się modlić, to od razu podbił jeden z uczniów do niego i mówi: Panie Jezu, naucz nas się modlić. No, patrzyli i stwierdzili: wow, ale nie, no, nasz mistrz to ten to się modli. I mu mówią mu: naucz nas się modlić. Tak samo jak Jan, Chrzciciel, nauczył swoich uczniów się modlić. Oni mają swój sposób i teraz my mamy mieć swój. Mamy mieć dwa takie sposoby modlitwy. Oni mają swój, my mamy swój. Naucz nas się modlić. Pierwsze pytanie do was. Czy kiedykolwiek, mając problem z modlitwą, powiedziałeś do Pana Jezusa właśnie na modlitwie: Panie Jezu, no ja to tak za bardzo nie wiem, nie umiem. Naucz mnie. Wprowadź mnie. Czy sama modlitwa jest dla ciebie przestrzenią do zbudowania relacji z Panem Jezusem? To od maleńkości nas się uczy, czym jest modlitwa. No i będąc dziećmi już wiemy, że modlitwa to rozmowa z Panem Bogiem. Kropka. No tylko, że moim zdaniem to nie wyczerpuje tematu. Rozmowa, po co jest rozmowa? Rozmowa nie jest dla samej rozmowy, to raz. Dwa, nasza rozmowa to często jest tylko widziana w ten sposób, że my mówimy. Mhm. Rozmowa to jest wtedy, kiedy ja mówię. To wtedy jest rozmowa z Panem Bogiem. A później co jest? A później jest kropka. No bo oczywiście Pan Jezus nie może nic mówić. Bóg nie może do nas mówić, bo jak miałby mówić? Boga nikt nie widział. Jak miałby Bóg do nas mówić? I w tu się rodzą problemy. Więc po pierwsze, modlitwa.
To jest relacja. Relacja. Oczywiście rozmowa, ale po to, żeby mieć relację z Bogiem. Czego? Miłości. I w tej relacji nie tylko ja mówię, nie tylko ja nawijam, nie tylko mi się usta nie zamykają, ale daję przestrzeń Bogu, żeby też do mnie mówił, żeby też do mnie coś powiedział. To jest ekstra ważne, bo my możemy całe życie tylko gadać do Boga. A przecież chodzi o to, żeby słuchać Pana. No nie? I mówiliśmy już o tym wcześniej w wielu różnych filmach, że Bóg do nas może mówić na różne sposoby, różnorakie, różniste. Jesteście na to otwarci? I skoro uczniowie pytają, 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 podglądają Pana Jezusa i pytają, jak ty się modlisz? Naucz nas się modlić. Jan nauczył, a ty nie nauczyłeś. Naucz nas się modlić. To Pan Jezus wtedy uczy apostołów modlitwy Ojcze Nasz. No właśnie tej modlitwy, którą my się bardzo często modlimy. Tylko o co chodzi w tej modlitwie Ojcze Nasz? Czy to chodzi o to, że mamy wypowiedzieć te wszystkie słowa, których Pan Jezus nauczył? I kropka? Czy chodzi o słowa? Czy gdybyś się nauczył wiersza jakiegoś miłosnego i byś codziennie ten wiersz powtarzał swojej ukochanej, swojemu ukochanemu, mamie, tacie, czy oni wierzą na końcu już, że ty naprawdę ich kochasz? Czy po prostu powtarzasz formułki? Tak samo jest z modlitwą. Modlitwa nie może być formułką. Przez modlitwę musi być widać twoje serce. W modlitwie Ojcze Nasz chodzi o priorytety. Zobaczcie. Modlitwa Ojcze Nasz zaczyna się słowem Ojcze. Czy traktuję Boga jak Ojca? Czy Bóg jest moim Ojcem? Czy już na tym jednym słowie nie mogę się zatrzymać w modlitwie i powiedzieć: Ojcze, tato, tatusiu, cieszę się, że jesteś. Dobrze, że jesteś. Bez ciebie to nic. Nic nie jest nic warte. Absolutnie. Ojcze. Jak ważne jest to słowo. Bóg jest naszym Ojcem. Nieważne, jakie masz doświadczenie ze swoim ziemskim tatą. Być może trudne, być może bardzo dobre. Niezależnie od tego doświadczenia, Bóg jest twoim Ojcem. Ojciec, tata. Czy modlisz się takim słowem? Tato. Ojcze mój, Ojcze mój.
W modlitwie Ojcze Nasz chodzi o priorytety. Tam jest kilka rzeczy w modlitwie Ojcze Nasz, bo zobacz. Niech się święci Twoje imię. Raz. Niech przyjdzie Twoje królestwo. Dwa. Chleba, żeby nam Ojciec dał. Trzy. Przebacz nam nasze grzechy. Cztery. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Pięć. Pięć rzeczy. Ale kolejność. Jaka jest kolejność? Ojcze, niech się święci Twoje imię. Na pierwszym miejscu. Ojciec i Jego imię. Niech się święci Twoje imię, błogosławię Twoje imię. Ty bądź w centrum mojego życia. Życia wszystkich ludzi na planecie, wszechświata. Bądź w centrum. Ty Stworzyciel, a jednocześnie mój Ojciec. Niech przyjdzie Twoje królestwo. Tak, ja już na nie czekam. Zobaczcie, modlitwa Ojcze Nasz jest skupiona w pierwszych dwóch wezwaniach na Bogu. Czy tak podchodzimy do modlitwy? Że Twoje sprawy, Ojcze, są ważne. Twoje królestwo jest ważne. Twoje imię jest ważne. Pierwsza kolejność. Priorytety. Czy to jest ważne w naszych modlitwach, żeby Bóg był na pierwszym miejscu? Czy modlitwę zaczynamy od chciałbym to i to, daj mi to i to i to. I to od razu. Od razu. Zobaczcie, dopiero na trzecim miejscu jest chleba daj nam na każdy dzień. Chodzi o to, żebyśmy przeżyli każdy dzień. Nie jakieś wielkie potrzeby wymyślone. Marzenia, wycieczki. Nie, chleba nam daj, żebyśmy przetrwali. Czwarta rzecz. Przebacz nam nasze grzechy. Ale dlaczego? Bo i my przebaczamy wszystkim tym i tym, którzy przeciwko nam są. Jeśli ktoś zrobi przeciwko mnie coś złego, to ja przebaczam i dlatego proszę cię, Ojcze, o przebaczenie. A masz mi dużo do przebaczenia. I na końcu nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Codziennie jest tyle różnych pokus. Daj nam siłę, żebyśmy przeciwko temu stanęli. Z siłą, z odwagą i męstwem. Amen. Ale Pan Jezus na tym nie poprzestaje. Mówi dalej uczniom, bo chyba widzi, że nie do końca wierzą, że to tak działa wszystko. Mówi im, gdyby jakiś gość w nocy poszedł do swojego przyjaciela i walił do niego do drzwi i mówił: ej, gościu, wstań i pożycz mi trzy chleby. Bo, bo przyszedł do mnie gość i nie mam co mu dać, więc daj mi trzy chleby pożycz i ja, ja go nakarmię wtedy. I tamten mówi, ale ja przecież leżę, już, już śpię, daj se spokój, idź se do domu, no już po, po, poszedł won, no. To Pan Jezus mówi, nawet gdyby nie wstał dlatego, że jest jego przyjacielem, bo przecież jest jego przyjacielem, tak? No ale nawet gdyby nie wstał, bo mu się nie chce, bo, bo, bo nie, to jak ten będzie walił i walił i walił, no to ten w końcu wstanie i mu da, przez to, że ten jest taki nieustępliwy i non-stop wali.
I Pan Jezus mówi tak o Bogu. No bądź nieustępliwy, a, a zawalcz trochę, a poproś trochę. Dostaniesz. Pokaż Bogu, że ci zależy na tym, o co prosisz. Że ci zależy na tej relacji, że ci zależy na tej prośbie. Pokaż Bogu, a dostaniesz. Jedne z bardziej znanych słów w Ewangelii się pojawiają tutaj. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, czyli uderzajcie w drzwi, a będzie wam otworzone. Słuchajcie, to jest obietnica. Nie byle kogo. Pana Jezusa, który nigdy nie skłamał. Nigdy. Jeśli prosisz wytrwale, otrzymasz. Jeśli szukasz wytrwale, znajdziesz. Jeśli uderzasz w drzwi niebios z czymkolwiek, to zostanie ci otworzone. Tylko my traktujemy modlitwę jak takiego fast fooda, że ja zamawiam i chcę od razu. Zamawiam i za pięć minut mam mieć dokładnie to, co zamówiłem. A jak nie, to się oburzam, bo ja jestem przyzwyczajony do tego, że dostaję zawsze to, co ch- chcę. Na czas. Za pięć sekund. Od razu. W internecie zamawiam, jutro ma być. I tak samo traktujemy modlitwę. Modlitwa to nie fast food. Modlitwa to relacja z Bogiem. Od tego zaczęliśmy. Czy jesteś wytrwały w tej relacji? Czy kochasz w tej relacji? Czy chodzi ci o dobro w tej relacji? Czy Bóg jest na pierwszym miejscu w tej relacji? No to proście, a dostaniecie wszystko. I oni chyba nadal nie kumają. Oni chyba nadal nie wierzą, że to tak może zadziałać. Więc Pan Jezus mówi, no, no to, to słuchajcie tego. Jeśli syn wasz, dziecko wasze, przychodzi do was i mówi, tato, daj mi chleba, to czy tata daje mu kamień? No, no to, to, ale zastanówcie się. Tak czy nie? No nie daje mu kamienia. No ale mało tego. Gdyby ten syn przyszedł i powiedział, tato, daj mi rybę, to czy tata podchodzi i bierze wo- w- w- węża jadowitego i daje temu dziecku? No, no ale zastanówcie się. No, no nie daje, oczywiście, że nie daje. Ale jeszcze nie kumają. No to Pan Jezus mówi, ale gdyby przyszedł i poprosił o jajko? No ale takie jajko? No to, to, to czy poda mu ojciec skorpiona? No pomyślcie. Pomyślcie, czy to tak działa w waszym świecie. W waszym świecie, w którym jest dużo grzechu, błędów, wad charakteru. W waszym świecie, gdzie jest tyle nieuporządkowania.
Tak się nie dzieje, prawda? Za, na prośbę o chleb nie daje się kamienia. Na prośbę o, o, o rybę nie daje się węża i o, na prośbę o, o jajko nie daje się skorpiona. No to jak Bóg by mógł to robić? Jak Bóg mógłby dać wam coś innego, który jest doskonały, który jest waszym ojcem, prawdziwym? Pan Jezus mówi, Bóg da Ducha Świętego tym, którzy go proszą. I my moglibyśmy sobie pomyśleć, no tak, ale ten syn prosił o chleb, albo o jajko, albo o rybę. No to wiadomo, że dostanie, ale o Ducha Świętego? Jaki związek? No jest związek. Oczywisty. Chleb, jajko, ryba jest potrzebna do życia, żeby przetrwać, przeżyć. Duch Święty jest potrzebny do życia, żeby przetrwać, przeżyć duchowo. Rozumiecie? Modlitwa, czyli relacja z Bogiem, z Ojcem waszym. Bardzo ważna dzisiaj Ewangelia. Miejcie dobrą niedzielę. Powiem ci, ja to bym posurfował na bicie. Na jakimś bicie. Mimo że koniec, plansza końcowa, jutro zaczniemy wszystko od nowa. Możesz więc zrób to, bo się lubimy. Zostaw komentarz, daj łapkę w górę i prześlij film dalej. Czy ja kleję rymy? Siadło, co? Spodoba im się.